Siemano widzowie, z tej strony Kawioor i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie kupujemy event Ega i zarabiamy na tym 20 bilionów, myślę. Ja myślę to gdzieś. Ja w ogóle myślałem, że za eventowe można kupić huge petasy w maszynce, no ale niestety tak nie jest. Ale! Musimy tutaj sobie zrobić w Huge Egg Tron to jajeczko. Także sobie już dajemy pecioszki. Bye. Mamy katy, safari katy, akselotly. Idealnie 100 punktów. Czemu nie mogę? No a ja jeszcze szybko przejmę odcineczek, żeby powiedzieć, kto zasubskrybował ostatnio kanał. Bardzo dziękuję ostatnim subikom po lewej stronie, po prawej macie mailboxa, mamy drogę do Titanica, ale musicie zasubskrybować kanał i dać łapeczkę do góry z tego względu, że subskrybuję tylko 54, nie, mniej niż 50% osób, a 50% osób nie subskrybuje jeszcze tego kanału, także zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, bo widzę, że filmy wam się podobają. Sprawdzamy mailboxa, no i niestety dzisiaj nic nie ma, ale jeśli chcecie wysłać, to wysyłajcie pod tego mailboxa. No i raz, dwa, trzy, cztery. Kontert. Jest! Mamy jajo! Jezus Chryste Panie, ile ja się namęczyłem, żeby mieć jedno jajo. Jeszcze to event egg. To jest, jakby tak to powiedzieć, ledwo co potrafię biegać, nie? Cardio ćwiczy, a tamten chłopiec nie ma kondycji. Musimy sprzedać to jajo. Na pewno go nie otworzę. Nie ma szans, żebym otworzył to jajo. Jakbym otworzył to jajo, to bym był stratny więcej niż wydałem na to jajo. <laughs> Także trzeba zobaczyć na Cosmic Value. Gdzie jest nasze jajko? Event egg, ale nie wiem które. O, to. 6B. Popłaczę się. Popłaczę się. Widzowie, wydałem 10B na jajko, które jest warte 6B. Pokczam! Nie no, fajnie, fajnie. Ja idę na inny serwer. Bo nie wiem, na czym skończyliśmy mówić, ale ja już to kupiłem jajko i jestem tyle stratny, że to hit. Także, no, można L, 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 straszne L. Nie kupować. No ale cóż. Kontencik, kontencik. Pomysł na film. Jak straciłem 10B? 9B. Czaki, no kurczaki, no ja, bo ja tyle straciłem. Sprzedajmy za te 8B, niech już będzie. A wiecie co, 2B straciłem na jakieś jajko, ty.
No bo się nie opłaca strasznie otwierać, ale mam taką ochotę, żeby otworzyć, bo jak wyleci ten huge... Ciekawe, nie? No to będzie ciekawe, jak wyleci huge. Lepsza inwestycja, jaką kiedykolwiek zrobiłem. Ja tyle na tym straciłem, że totalnie jakbym mógł wszystko zwrócić. Patrzcie, zobaczcie na moją historię. Trade history. Trade 150 milionów, trade 100 milionów, trade 98 milionów, trade 98 milionów, trade 99 milionów, 99, dalej 110, 200, 93, 500 nawet poszło, 100, 100, no cały czas tu szły, cały, patrzcie, ile to się ciągnie. I to max wydałem 220 milionów, czy tam nawet 200. Kupuj ktoś za 8B, ja idę, totalnie. Już. Widzowie, ja nawet nie zdążyłem nic zrobić, ja nawet YouTube'a sobie nie zdążyłem odpalić, już ktoś kupił. Już ktoś kupił, to by dobry, dobry, dobry biznes, dobry, bardzo dobry biznes. Tak się robi biznesy. Yo, yo, bang, bang. 7, no właśnie tak się nie robi. Nie róbcie tego, co ja. Wydałem 10 bilionów, zyskałem 7. Idziemy sobie za darmo odebrać 440 punkty, mógłbym to wydać. Nie, no nic innego bym nie mógł tego wydać, tylko na jajeczko. A co jakby tak otworzyć? No bo w sumie za darmo. I na pewno mi nie poleci, także idziemy już od razu na trading plażę. Jesteśmy już na kolejnej trading plaży. Dobra, żeby się odbić na 2B. Jak ktoś kupi, to jest takim świrem, ale przepotężny. No, nikt nie kupi, bo konkurencja wystawia za 1.6B. Nie, zaraz mnie coś po prostu strzeli. 1.4B, czekamy na kupującego. Zobaczymy, no zobaczymy, czy ktoś kupi. To jest, przypominam, jajko za darmo, także dla mnie to tam wiecie, dużo nie zmieni. No i już ktoś kupił, także bardzo dziękuję. No i jesteśmy już blisko 5B. Ja się jaram jak małe dziecko, ale naprawdę jest mi bardzo, bardzo to potrzebne. Dobra, lecimy tutaj. Powinien to być ten po moim kur... I on teraz będzie, ty. Knajp.
Jest, 3B, dobra, możemy tu wystawić tego knajpkata. Możemy wystawiać knajpkaty. Aż. O! 1 kropka. Ile chcemy zarobić? Chcemy zarobić 20, 3, 5, 2. 5, 2.
Okej, więc to by było na tyle z odcineczka. Jak widzicie, mamy 10 bilionów gemów. Trochę się odkopaliśmy, trochę tam straciłem, ale co z tego, jak mogę nadal dla was kręcić materiały, także zostawcie łapkę, suba i cześć!